Czy film, który nosi tytuł Last Minute, jest dobry, rzetelnym kinem, czy jest to film, który był kręcony w ostatniej chwili? Czyli dzisiaj będzie mowa o ostatnim filmie Patryka Vegi pod tytułem Last Minute. Fabuła relatywnie prosta, jest to komedia romantyczna, więc tutaj nie ma zbyt wiele pola do popisu. Mamy rodzinkę, nie wszystko się wiedzie tak, jak powinno być, ale udaje im się, wygrywają wycieczkę. Wycieczkę do Egiptu, wybierają się tam, jest to okres przedświąteczny, przed Bożym Narodzeniem, więc teoretycznie jest taniej. Okej, ale lecą i nic nie jest tak, jak powinno być. Bagaże zginęły. Wycieczka to naprawdę wielka ściema, bo im próbują sprzedać jakieś kremy, jakieś to, jakieś tamto, po prostu paranoja. W hotelu są i jest jedno łóżko, dwa przenośne łóżeczka dla dzieci, po prostu masakra. A rodzina to jest córka, syn, ojciec i mama jego, czyli babcia. Po prostu masakra. Czyli możemy pomyśleć, gorzej już być nie może. Może być, może być, ale jak źle może być, przekonacie się, kiedy obejrzycie ten film. Patryk Vega. Naprawdę byłem zbudowany Pitbullem. Jeżeli nie pamiętacie, film nakręcił go kilka ładnych lat temu. Super fajna fabuła z Dorocińskim i super fajny film. Potem było Ciacho, nie wiem, nie widziałem. Potem był Hans Kloss. Teraz jest Last Minute. Naprawdę po prostu szkoda czasu. Darujcie sobie. Po pierwsze tak, film, powiem tak, fabuła nie porywa. To jest komedia romantyczna, fabuła nie musi być specjalnie skomplikowana, aczkolwiek w momencie, kiedy przyjeżdżają do tego hotelu, czyli powiedzmy pierwsze 10 minut filmu, już wiemy, jakie będzie zakończenie, no to jest po prostu żenada, to jest po prostu śmiech na sali, jest debilizm. Gra aktorska, no nie wnikam, po prostu fajnie jest, bo film wyśmiewa taką naszą... Nie tak dawno zespół Poparzeni Kawą 3 wydał płytę, na tej płycie jest piosenka Biała skarpeta i sandał. Czyli takie nasze trochę wieśniactwo, takie nasze nie potrafienie się zachować tu i tam. I ten film to fajnie wyśmiewa i za to mu chwała. Ale to niestety w sposób, jaki ten film jest zrobiony, jak dla mnie ten film jest skarpetą w sandale polskiej kinematografii. Naprawdę żenuwa. Jest tak. Film dostaje u mnie tylko i wyłącznie 3 punkty na 10. Już powiem czemu 3. Po pierwsze, ja już powiem, chwała mu za to, że Patryk Vega podjął się zrobienia takiego filmu. Rzeczywiście te nasze przywary nie należą do najbardziej atrakcyjnych. Nie umiemy się zachować, różnie to bywa. Nieważne, nie będę wnikał, że 50 lat było komunizmu i tak dalej, i tak dalej. Ale za to ma ten.
Druga gwiazdka jest za zdjęcia to naprawdę, bo rzeczywiście jest to fajnie zrobione. Jest fajnie, w ogóle film był kręcony w Egipcie, więc samo już to już jest fajnie, że nie jakieś chamskie pojedźmy do Władysławowa, może tam coś. I to jest to. A trzecia gwiazdka, trzeci punkt jest za to, że nie ma w końcu gwiazd, które widzimy wszędzie. Czyli nie ma Kota, Szyca, Karolaka i tak dalej, tak dalej. Mamy całkiem innych aktorów, których gdzieś tam kojarzymy, ale nie do końca. I dla tego filmu sobie 3. Nie polecam tego filmu. To jest w ten sposób. Film rzeczywiście wyśmiewa to, co ma wyśmiewać, ale sam film został zrobiony w ten sposób. Nie wydaje mi się, że myślę, bo na przykład jest scena, kiedy rzeczywiście są w Egipcie, jest tam pokazana bodajże piramida i tak dalej, i nagle przejeżdża jakiś autobus. Domyślam się, że turystyczny, ale widać, że jest to autobus jakiegoś operatora innego i na pewno operator działa w Polsce, ponieważ logo tego operatora jest <laughs> zasłonięte, jest chmurka i w ogóle, no. Albo robimy poważne kino, albo po prostu nie robimy kina w ogóle. Bo jeżeli naprawdę robimy kino, no to ciach, dziękuję bardzo, mamy plan zdjęciowy, nikt się nie wpiernicza nam, robimy coś, jest fajnie i w ogóle jak jest autobus, przejechał, okej, trudno. Jeszcze jeden dubel, dziękuję bardzo, tym razem się udało, mamy fajnie piramidy skręcone i jest wszystko w porządku. A nie no, jeżeli ktoś chce robić, nie wiem, filmy w ten sposób, to tak robią naprawdę amatorzy, gdzie budżet filmu to jest 3000 zł, z czego 2,5 tysiąca złotych poszło na wynajęcie sprzętu, dojazd i tak dalej, i tak dalej, a 400 złotych to zostało przejedzone. I to wszystko. Jeżeli ktoś chce robić poważne kino, no to niech ma poważne pieniądze. A jeżeli nie, to daj sobie człowieku spokój. Bo no nie no, nie umiem robić komedii romantycznych, nie robimy komedii romantycznych. Krótka piłka. A ponieważ robi się ciepło, słoneczko świeci, zresztą jak widać, tych komedii romantycznych będzie coraz więcej. Powiedzcie mi, która nasza polska komedia romantyczna podobała Wam się najbardziej? Ciężko będzie wybrać, ale jeżeli takowa jest, dajcie mi znać, bo jestem ciekaw, czy robiliśmy jakieś dobre komedie? Robiliśmy kiedyś dobre komedie. Machulski i spółka i tak dalej, udowadniają to. Ale czy umiemy nadal robić dobre komedie? Bo Machulski, ten co jest teraz, to już jest śmiech na sali, a komedie romantyczne nigdy jakiś taki temat nie był naszą mocną stroną. Ale jeżeli jakakolwiek komedia jest, dawajcie znać, piszcie jak zawsze pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania, subskrybowania. Zaraz tutaj pojawią się jeszcze 4 pozostałe recenzje. Zerknijcie na nie. Zapraszam również na mojego bloga oraz na Facebooka. Tam szukajcie profilu Ja Panu nie przerywałem, czyli trochę kultury chamie. Link w opisie, a my widzimy się już niedługo. Cześć!